Pierwszego marca Brandon Sanderson zaszokował fanów fantastyki na całym świecie, wypuszczając film It's Time to Come Clean, czyli nadszedł czas, by wreszcie się przyznać. W końcu wiemy, że clickbait absolutnie nie działa i nie stosują go największe sławy, więc na pewno będzie mówił na serio. W niezmiernie ponurym początku ogłosił swoim widzom, że od paru lat ich okłamywał i coś przed nimi ukrywał. Czyżby chodziło o jakąś dramę? Pierze brudne pieniądze mafii? Ma kochankę na każdym kontynencie? Albo może na przykład wydawnictwo wyzyskuje go w niewolniczej pracy. <laughs> To w sumie nie byłoby dziwne, biorąc pod uwagę, jak grube książki i jak często wypuszcza. Ale nic bardziej mylnego. Otóż ludzie różnie sobie radzą ze stresem i nadmiarem czasu spędzonego w domu, wywoływanym przez pandemię, pandemię koronawirusa. Okazuje się, że sposobem Brandona jest kompulsywne pisanie. W efekcie napisał aż pięć sekretnych książek. Aż trzy z nich są osadzone w uniwersum Cosmere. Kos, Cosmere. Jezus, nie wiem, jak się to wymawia, chyba tak. Cosmere, mówmy po polsku. Czwarta to tajemnicza powieść z dziedziny fantastyki, a piąta to graphic novel dla młodzieży. Graphic novel, czyli po prostu komiks, ale całość umieszczona jest w jednej książce, a nie rozbita na zeszyty. Jak zareagowali fani? To będzie dłuższa historia, więc musicie wytrzymać do końca. Nie wiem, jak przeżyjecie ten stres, ale jakoś musicie. I słuchajcie, to jest doskonały moment, żeby <laughs> zrobić sobie przerwę na ogłoszenia. Yy, no otóż, jak już pewnie zauważyliście, jestem mega chora. <laughs> Zresztą pisałam na Discordzie, że powstanie dzisiejszego odcinka w ogóle stało pod znakiem zapytania, bo po powrocie z Warszawy kompletnie straciłam głos. Ogólnie byłam bardzo chora, ale no głos, głos jest największym problemem <laughs> pod kątem nagrywania. Wczoraj <laughs> już mogłam troszeczkę mówić. Dzisiaj, jak słyszycie, wciąż szału nie ma, ale jakoś jest, więc nagrywamy. Jest poniedziałek wieczorem, jakbyście się zastanawiali. Więc tak, jest wczoraj względem tego, jak to oglądacie. Mam nadzieję, że uda mi się przez noc i jutro rano złożyć ten odcinek i go wrzucić, bo bardzo bym chciała, żebyście mieli go we wtorek o osiemnastej trzydzieści. Natomiast oznacza to, że niestety najprawdopodobniej nie będzie odcinka w przyszłym tygodniu. Chociaż bardzo bym chciała. Ale wyjeżdżam, <laughs> znaczy o ile wyzdrowieję, ale wyjeżdżam na y, obóz zimowy nowoczesnej szermierki klasycznej, więc miałam w planie, w związku z tym wyjazdem, że w tym tygodniu nagram dwa odcinki, żeby jeden był na zapas. Ale ponieważ się tak totalnie rozłożyłam i ledwo nagrywam ten odcinek, to niestety nie dałam rady nagrać tego odcinka na zapas, więc o ile jakiś cud się nie zdarzy, to żaden odcinek w przyszłym tygodniu się nie pojawi. Jest mi z tego powodu okropnie przykro i mam nadzieję, że mi wybaczycie. Robię co mogę. I tak już tak strasznie mi się nie chciało nagrywać tego dzisiejszego, znaczy chciałam się nagrywać ten odcinek, ale wiecie, tak się źle czułam, że stwierdziłam, że mi się strasznie nie chce nagrywać tego dzisiejszego odcinka, ale ponieważ bodajże wczoraj czy przedwczoraj przyszedł nowy patron, którego serdecznie pozdrawiam, to sobie pomyślałam, że Jezus Maria, to będzie takie głupie, wiecie, patron przychodzi i w tym tygodniu nie ma odcinka i tydzień później nie ma odcinka, <laughs> to był jakiś dramat w związku z tym <clears throat> Ale <clears throat> zobaczymy, czy uda mi się w ogóle dojść do końca, bo na razie to słyszycie, że super nie jest. Dobra, koniec chyba wszystkiego na dziś, w sensie ogłoszeń. <laughs> Odcinek jeszcze będzie trwał, więc możemy jechać dalej z tym koksem. Aha, chciałam jeszcze powiedzieć, że jeśli mój nos będzie się robił coraz bardziej czerwony z ubiegiem tego odcinka, z biegiem tego odcinka, to dlatego, że robię przerwy na siąkanie nosa, ponieważ mam tu Niagarę i to będzie dlatego, a nie dlatego, że piję pod stołem <laughs> jakąś pieprzówkę, którą mi poradziliście na wyzdrowienie. Wracamy do Sandersona. Otóż w głowach fanów Brandona powstało pytanie, jak dorwać się do tych sekretnych książek? Kogo przekupić? Kogo zabić? Odpowiedź okazała się prosta. Razem z filmem ruszył Kickstarter. Plan zebrać jeden milion, jeden milion, <laughs> Boże. Plan zebrać milion dolarów w trzydzieści dni za komplet czterech książek, bo projekt nie uwzględnia komiksu. Wystarczy wesprzeć projekt na Kickstarterze. Oczywiście, jak zawsze są różne progi. Za czterdzieści dolców można dostać cztery e-booki, które trafiają do nas co kwartał. Za pięćset dolarów mamy już pełen pakiet. Wszystko, co tylko da się wymyślić. Cztery książki we wszystkich możliwych wersjach. Fizyczne, e-booki i audiobooki. Do tego w pozostałe miesiące dostajemy pudełka pełne gadżetów tematycznie związanych z uniwersum Cosmere albo z Sandersonem. Jest to tak zwany rok z Sandersonem, bo co miesiąc dostajemy od niego coś fajnego. Najciekawsze jest to, że książki mają do samego końca pozostać tajemnicą, więc nie do końca wiemy, co kupujemy. Wiemy tylko, że to książki Sandersona, więc dajemy mu kredyt zaufania i czekamy. Choć skoro jak są już napisane, to to i tak jest nie, nie taki duży kredyt jak na Kickstarter. Gorzej by było, jakby dopiero powiedział, jakby powiedział, że dopiero będzie je pisał. Chociaż zwykle Sandersonowi, jak już mówiłam, to pisanie idzie szybko i sprawnie, więc i tak prawdopodobnie by to wszystko wyszło. Ale tutaj towar już leży, trzeba go tylko do końca tam opakować, wysłać i będzie git. Kickstarter ruszył równocześnie z opublikowaniem filmu i zegar zaczął tykać. Poszło jednak znacznie szybciej niż ktokolwiek by się spodziewał. Fani Sandersona rozkręcili pra- prawdziwy Black Friday i po prostu rzucili się wspierać projekt. Pierwsze sześć godzin stuknęło siedem i pół miliona dolarów, czyli cel został pobity ponad siedmiokrotnie, ale to jeszcze nie był koniec. drugiego marca, czyli dzień po ogłoszeniu kampanii, możemy przeczytać na Kickstarterze wiadomość od zdumionego Brandona, który mówi: dziesięć milionów? To niesamowite, przytłaczające i nie do końca mogę w to uwierzyć. Położyłem się wczoraj spać, mając nadzieję, że ludziom spodoba się moje małe ujawnienie tajemnicy, a po obudzeniu okazało się, że to prawdziwy fenomen. Błyskawicznie zdobywaliśmy światową popularność na Twitterze i byliśmy pierwszym filmem trendującym na YouTubie. Pierwszym filmem trendującym na YouTubie, w sensie nie pierwszym w historii, który trenduje na YouTubie, bo tak to chyba tak głupio trochę przetłumaczyłam, tylko Pierwszym na liście filmów trendujących na YouTubie. W ogóle powiedzcie mi, czy jest jakieś słowo na trendujący, w sensie trending po polsku? Czy to już jest takie spolszczone, że można tak powiedzieć? Czy się mówi na przykład pierwszy film w karcie na czasie? Bo ja za bardzo nie oglądam polskiego YouTube'a. Jak już oglądam polskiego YouTube'a, to sobie tak jakby sama wybieram, co chcę oglądać. Ja nie korzystam z tych takich właśnie trendujących filmów, więc brakuje mi tutaj słownictwa i liczę na was, że mi pomożecie. czwartego marca projekt przekroczył zawrotny próg dwudziestu milionów dolarów, a Brandon napisał: przed chwilą uzbieraliśmy dwadzieścia milionów. Właśnie zostaliśmy projektem numer jeden w całej historii Kickstartera. Kto mógł się spodziewać, że kilka dziwnych opowiastek może rywalizować i wygrywać z innowacyjnymi technologiami i projektami ukochanych gier? W chwili, kiedy nagrywam ten odcinek, projekt uzbierał już ponad dwadzieścia osiem milionów dolarów, czyli sto dwadzieścia trzy miliony złotych. I powiem wam, że kurczę, chciałabym uzbierać sto dwadzieścia trzy miliony złotych na swój projekt. Albo na projekty, bo szczerze mówiąc, to tyle kasy spokojnie wystarczyłoby mi chyba na kilka przy moich skromnych marzeniach. Mogę się na przykład z kimś podzielić. Słuchajcie, robimy jakiś taki biznes, że wy ogarniacie ten temat, ja wam pomagam, <laughs> a potem się dzielimy tymi grubymi milionami. Jak ktoś jest chętny, to piszcie. No i teraz na pewno jesteście zdziwieni. Ja tak trochę byłam. No bo jak to? Czemu Sanderson wydaje książki Kickstarterem? Przecież skutecznie wydaje z tradycyjnym wydawnictwem, które na pewno nie odmówi wydania następnych czterech książek Sandersona, bo przecież wiadomo, że wszystko, co Sanderson napisze, to się sprzedaje jak świeże bułeczki. Owszem, Sanderson rzeczywiście wydaje w modelu tradycyjnym. Współpracuje z Torem i z Delacorte Press i jak sam podkreśla, nie zamierza z tego rezygnować. Między innymi dlatego, że w ten sposób jego książki można kupić w większości księgarni. Ale Brandon od lat działa też na własną rękę. Ten projekt nie jest bynajmniej jego pierwszym podejściem do Kickstartera czy do self-publishingu. Pierwszego Kickstartera uruchomił w dwa tysiące dwudziestym roku z okazji dziesiątej rocznicy wydania Archiwum Burzowego Światła. Wydał wtedy luksusową edycję Drogi Królów, a wcześniej od dwa tysiące dziesiątego roku samodzielnie wydawał e-booki i oprawione w skórę wersje książek takich jak Z mgły zrodzony, Studnia Wstąpienia, Bohater Wieków czy Rozjemca. Sanderson ma też własną firmę, Dragon Steel Entertainment, która zatrudnia aż trzydzieści osób oraz utrzymuje własny magazyn. To jest istotne, magazyn. Magazyny są istotne, kiedy się coś sprzedaje. Poza książkami sprzedaje też swój merch, między innymi printy, ubrania i inne gadżety. No ale po co mu ten Kickstarter? Przecież na tradycyjnym wydawaniu i tak zarabia kokosy w porównaniu z innymi pisarzami, więc po co się męczyć? Teoretycznie możemy oprzeć się na wywiadzie w New York Times, w którym sam Brandon mówi, że to jest jego własny sposób, żeby dać małego pstryczka w nos Amazonowi.
W Stanach Amazon pośredniczy w sprzedaży ponad połowy wszystkich sprzedawanych w U S A książek papierowych. W przypadku e-booków i audiobooków ich pozycja na rynku jest jeszcze silniejsza. Według Sandersona aż osiemdziesiąt procent sprzedaży jego książek przechodzi właśnie przez Amazona, który oczywiście pobiera za to stosowną opłatę. Jednym słowem Amazon to monopol, podobnie jak u nas jest z Empikiem. Nie macie w Empiku, <laughs> odsunąłem się od mikrofonu, nie macie w Empiku, to twoje szanse na zostanie bestsellerem maleją praktycznie do zera, ale równocześnie samo bycie w Empiku jest mega drogie. W każdym razie Sanderson twierdzi, że osłabienie pozycji Amazona na rynku byłoby korzystne dla wydawnictw, które jak na razie są pod pantoflem Amazona. Brandon postanowił dołożyć do tego przedsięwzięcia swoją małą cegiełkę. Miał być tą cegiełką właśnie Kickstarter, zamiast puszczania książek przez sieć Amazona. Brandon twierdzi też, że nie chce, żeby ludzie myśleli, że jest w jakimś poważnym konflikcie z Amazonem, bo Amazon jest super, ale że na dłuższą metę bycie monopolem jest niekorzystne dla samego Amazona. No bo konkurencja zmusza do wymyślania coraz to nowych rozwiązań, więc brak konkurencji może prowadzić do stagnacji zamiast do innowacji. Czyli tak, mamy tu ogólnie do czynienia z takim politycznym bełkotem, w którym Sanderson twierdzi, że jego kampania kickstarterowa, ta sama, która ma osłabić władzę Amazona nad rynkiem, ma za zadanie właściwie pomóc Amazonowi. No ale dobra, dobra, no zanim się oburzymy, no to wiadomo, że szczerze mówiąc facet nie ma jakiegoś wielkiego wyboru, no bo nie może sobie zrobić publicznie wroga z Amazona. Więc no, musiał trochę naściemniać. Bo przecież wiadomo, że dla monopolu bycie monopolem jest zawsze najkorzystniejsze. Jeśli pożarłeś całą konkurencję na rynku, to nie musisz być innowacyjny, bo i tak nikt ci nie podskoczy i i tak twoi klienci nie mają wyboru i muszą korzystać z twoich usług. Gdyby nie to, to nie powstałyby prawa antymonopolowe. Proszę bardzo. Oto koniec bardzo głębokiego wykładu na temat ekonomii w wykonaniu Czerwia. Za tydzień, za tydzień robimy sobie kolokwium, chyba że pani profesor Czerw pójdzie sobie na <laughs> zwolnienie lekarskie. A nie, za tydzień się nie spotykamy, to nie zrobimy sobie za tydzień. Zrobimy sobie za dwa tygodnie, proszę się bardzo porządnie przygotować. W każdym razie, w związku z grubymi milionami, jakie udało się zebrać Brandonowi, podniosły się głosy krytyki. Ich treść można wydestylować do: czy to fair, że Sanderson dostaje od czytelników takie grube hajsy, mimo że odniósł już wielki komercyjny sukces jako pisarz? Czy te pieniądze nie powinny trafić do innych świetnych pisarzy fantastyki? Pisarka fantasy Natalie Baron, znana między innymi z książki Queen of None, napisała na przykład tak. Dziś jest świetny dzień na to, żebyście wsparli swojego ulubionego autora, który nie zarobił osiemnastu milionów w parę dni. Jak zawsze w Stanach pojawia się też wątek różnorodności. Mam tu na myśli różnorodność, która po angielsku jest oznaczana słowem diversity, który odnosi się oczywiście do tego, że Sanderson jest heteroseksualnym białym mężczyzną. Alex Brown, krytyk pisząca, to ja nie wiem, jak się mówi po polsku, bo ona ma ten zaimek they, them, ale polski język nie wiem, jak to wspiera, więc krytyk pisząca dla tor kropka com i dla N P, N P R, N P R Book napisała na Twitterze z kolei jeszcze inaczej.
Tyle jest wspaniałej, różnorodnej fantastyki, a wy chcecie dawać temu facetowi miliony dolarów. Pisze też, że przeczytała kilka książek Sandersona i całkiem jej się podobały, ale im więcej czytała, tym bardziej zaczynała się nudzić. Za każdym razem stawia na najbardziej oczywiste rozwiązania, a jego postaci są tak sztampowe, że można by je zamawiać z katalogu. Dzieje się tak głównie dlatego, że brak mu kreatywności, która bierze się z posiadania szerokiego, różnorodnego poglądu na świat. Za każdym razem, kiedy kończyłam czytać jego książkę, myślałam sobie, gdyby tylko te postaci były queerowe, gdyby zgłębił bardziej ten kolonialny świat, albo gdyby zerwał z tym motywem. Oczywiście, jak już mówiłam, babka używa słowa diverse, które tłumaczę tutaj jako różnorodny, ale to jest taki trochę problem, bo w tego typu tekstach różnorodność oznacza ten jeden bardzo konkretny rodzaj różnorodności. Ale o tym może sobie kiedy indziej będziemy rozmawiać. Pisarz science fiction John Scalzi ma natomiast problem z tym, że Sanderson jest białym, heteroseksualnym mężczyzną. Na swoim blogu co prawda gratuluje mu sukcesu, ale podkreśla, że Brandon działa na najniższym poziomie trudności, jakie może zapewnić nam życie i że inni nie mieli bądź też nie mają tej szansy. Zobaczmy sobie, co napisał. Uwaga. Bycie białym heterofacetem daje ci w naszym społeczeństwie przewagę, więc przestań udawać, że jest inaczej. Zawsze mam z tym trochę problem, bo jakby nie mam wrażenia, że ludzie udają, że jest inaczej, tylko podkreślają, że mimo, że mieli szczęście, najczęściej oczywiście to włożyli w to po prostu dużo własnej pracy, co nie usuwa tego czynnika, że mieli szczęście, ale również pracowali, więc ja nie, nie wiem, nie powiedziałam, żeby że Sanderson cokolwiek udaje, ale spoko. Wracając do Natanii Baron, tej pierwszej, która mówiła, że może warto by było wesprzeć jakiegoś innego pisarza, który aż tak sobie dobrze nie zarobił, to pytanie, czy ludzie, którzy dołączyli do tej szalonej zbiórki Brandona, dobrze robią? Czy może faktycznie powinni wziąć głęboki wdech i pomyśleć, jeden milion już zebrany, to ja w takim razie kupię książkę innego rewelacyjnego autora, który z jakiegoś powodu nie dostał tyle uwagi co Brandon. Tylko żeby to było takie proste. Rzeczywiście w idealnym świecie wszyscy pisarze na tym samym poziomie powinni mieć tyle samo sławy i tyle samo pieniędzy. Problem polega na tym, że nie żyjemy w idealnym świecie, jeśli ktoś z was się jeszcze nie zorientował, więc osiągnięcie takiego stanu rzeczy jest po prostu niemożliwe. Zresztą o czynnikach, które wpływają na sukces pisarza, zrobiłam już odcinek, tutaj będzie, i pewnie zrobię jeszcze nie jeden. Ale co ten czytelnik miałby niby robić? Miałby sprawdzać sprawozdania podatkowe autora, <laughs> porównywać, jakie ma koszty względem przychodu i wtedy sobie podejmować decyzję na, te, na temat tego, czy weźmie udział, udział w takiej zbiórce, albo czy będąc w księgarni, wiecie, między półkami będzie sobie szybko wyciągał telefon, googlował właśnie przychód, dochód, coś tam, kalkulator, pity, nie pity, coś tam, coś tam, coś tam i na sam koniec tego całego procesu decyzyjnego będzie wkładał do koszyka właśnie tę książkę. No przecież wiadomo, że tak się nie da i nikt tak nie będzie robił. Co do tego, czy warto wspierać projekt Brandona, mimo że uzbierał już tyle pieniędzy, Hmm, powiem tak. Po pierwsze, słowo wsparcie jest tu moim zdaniem nie do końca właściwe. Wiem, że używa się go na tego typu portalach, na Kickstarterach, wspieram to i różnych takich, ale moim zdaniem ono nie pasuje do tego, co dzieje się w przypadku pisarskich Kickstarterów i tworzy mylne wrażenie. To nie jest wsparcie sensu stricte, to po prostu zwykła przedsprzedaż. Płacimy za coś wcześniej i dostajemy za to produkt i dostajemy go albo wcześniej niż inni, albo jest to produkt limitowany, którego później nie będzie. W tym przypadku kupujemy książki, comiesięczne pudełka z gadżetami. To nie jest wsparcie, tylko zakup. Wsparcie byłoby wtedy, gdybyśmy za rzecz ogólnie dostępną za darmo płacili autorowi po to, żeby go właśnie wesprzeć. W takiej sytuacji nic nie kupujemy, bo dostajemy dokładnie to samo, co inni mają za darmo. Ewentualnie dostajemy jakieś symboliczne podziękowania albo jakieś inne drobiazgi. Wsparcie na przykład uprawiają moi kochani patroni, którzy oglądają te same odcinki co wy, ale zdecydowali się wesprzeć ich powstawanie, za co serdecznie im dziękuję. Pewnie mają za to jakieś bonusy, ale tak szczerze mówiąc to są drobiazgi. Nie kupują za to mojego filmu na własność, nie muszą tego robić, żeby mieć do niego dostęp. Jaki z tego płynie wniosek? Fani na Kickstarterze nie wspierają Brandona, tylko kupują jego książki. Nie można zabronić komuś kupowania książek, które ten ktoś lubi czytać. To absurd, bez względu na to, ile dany pisarz zarabia. Nie wiem, jak to niby miałoby wyglądać. Ej, ty tam, odłóż to fantasy, ten autor ma kupę hajsu, weź tam ten tomik poezji, bo jego autor przymiera głodem. Przecież wszyscy wiemy, że pisarze poezji przymierają głodem, prawda? Inaczej to nie jest prawdziwy pisarz poezji. Jest to prawdziwy poeta. Fani chcą nowych historii z Cosmere. Co za różnica, czy kupią te książki teraz, czy kiedy pojawią się w normalnej sprzedaży. I tak je kupią. To logiczne, że jeśli podoba nam się czyjaś twórczość, to chcemy jej więcej i więcej. A więcej będzie wtedy, jeśli autor będzie wiedział, że chcemy więcej i że jesteśmy gotowi za to zapłacić. I nie dlatego, że jest chciwy, tylko dlatego, że żeby mieć czas na pisanie tych książek, musi zarabiać pieniądze, żeby nie musiał ośmiu godzin dziennie poświęcać na chodzenie do pracy. Bo inaczej naprawdę, jak dodamy do tego chrzty, komunie, śluby, wesela naszych dzieci, wszystkie inne zobowiązania i naprawianie cieknącego kranu, to tego czasu na pisanie po prostu nie ma i potem powstaje jedna książka na dziesięć lat. No dobrze, czepiając się słówek, można powiedzieć, że kupując jego książki wspieramy Brandona w ten sam sposób, w jaki kupując chleb wspieramy daną piekarnię, żeby nie upadła. Okej. Ale tak samo wspieramy każdego innego pisarza, którego książki kupujemy sobie w sklepie, więc to, że to jest akurat na Kickstarterze i to się sumuje, nie ma tu jakby żadnego znaczenia. Równie dobrze mogłyby być takie ekraniki nad książkami w Empiku, powiedzmy, gdzie jest suma, którą dany pisarz zarobił w tym roku na swoich sprzedanych w Empiku książkach. <laughs> W ogóle byłoby śmieszne. Całkiem podoba mi się taki pomysł. Ale czy powinniśmy zamiast tego kupować książki mniej znanego autora?
Jasne. Super by było, gdybyśmy oprócz książek Sandersona kupili jeszcze książkę jakiegoś innego autora, który radzi sobie trochę gorzej, a fajnie pisze. Jestem jak najbardziej zwolennikiem wspierania małych pisarzy albo młodych pisarzy, którym trudno jest się przebić wśród tylu książek znanych i zagranicznych autorów. Więc jeśli macie dodatkową kasę na książki albo nie macie ochoty na żaden konkretny tytuł, to wtedy jasne, kupcie coś niszowego i to będzie super. Ale moim zdaniem nie można winić czytelników, że kupili sobie książkę, na którą mieli ochotę. Poza tym ludzie, którzy się czepiają, mówią o tym tak, jakby Sanderson po prostu nagrał filmik, gdzie mówi: słuchajcie, słuchajcie, zbieram hajsy na książkę, rzućcie hajsy, dobre ludzie. A potem jakby sobie usiadł z założonymi rękami, aż czekał, aż zaczną spływać te grube miliony. W rzeczywistości kampania kickstarterowa to jest mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo ciężkiej pracy i bardzo często na końcu okazuje się, że było jej tyle, że cała zabawa ledwo się opłaciła. Projekt, którego podjął się Brandon, jest gigantyczny. To proces wydania na ogromną skalę czterech książek w trzech formatach wraz z redakcją, korektą, projektem okładki, składem, drukiem, nagraniem audiobooków, przechowywaniem i dystrybucją. A także nie zapominajmy o procesie zaprojektowania, stworzenia, magazynowania, pakowania i rozsyłania gadżetów. Nie mówiąc już o zaprojektowaniu w ogóle samej kampanii, o jej marketingu, o obsłudze, o obsłudze klientów, zwrotów, reklamacji, plus o czasie i wysiłku poświęconym na napisanie tych czterech książek. No i pamiętajmy też, że liczba, którą widzimy na Kickstarterze, to nie jest dochód, tylko przychód. Jasne, dochód pewnie będzie bardzo ładny, ale daleko mu będzie do dwudziestu ośmiu milionów dolców. Do tego Brandon zapracował sobie na ten spektakularny sukces szesnastoma latami ciężkiej pracy. Przez pisanie fantastycznych książek, dobry marketing i mnóstwo czasu spędzonym na budowaniu społeczności fanów i swojej relacji z fanami. Między innymi dzięki temu, że jedną trzecią roku, jak sam mówił, spędzał na wyjazdach i spotkaniach z czytelnikami, na konwentach, spotkaniach autorskich i różnych takich. Jasne, ciężka praca to nie wszystko. Jasne, polscy pisarze że też mnóstwo czasu spędzają na takich wyjazdach. Wiadomo, że facet miał kupę szczęścia, na które składało się między innymi to, że jest synem księgowej i biznesmena oraz że dostał szansę na dokończenie koła czasu. Oraz tak to, że urodził się w Stanach Zjednoczonych, w których rynek książkowy wygląda zupełnie inaczej niż rynek w Polsce. Jeśli chcecie posłuchać o tym, dlatego ciężka praca nie wystarcza do osiągnięcia sukcesu, to jeszcze raz serdecznie polecam film, który o tym nagrałem. Ale Sanderson zdecydowanie na ten sukces również zapracował. A czy miał szczęście, będąc białym heteromężczyzną, jak wypominają mu niektórzy? No wiadomo, że miał, no ogólnie jest mu łatwiej w życiu. Ale z drugiej strony, jak już przejdziemy ten próg, że jesteśmy zarabiającym pisarzem, który może się z tego utrzymać, podkreślam, jak już przejdziemy ten próg, To nie wiem, czy w pisarskim światku ma to aż tak wielkie znaczenie, plus przy obecnych trendach w Stanach Zjednoczonych nie wiem, czy nawet jeśli jesteśmy, dajmy na to, ze społeczności L G B T, to czy nie dostajemy w ten sposób pewnego dodatkowego rozgłosu i czy nie opłaca się takich pisarzy promować bardziej niż biało, białych, heteroseksualnych mężczyzn. Ale nie jestem ekspertem w rynku wydawniczym w Stanach Zjednoczonych, więc oczywiście mogę się mylić. Jedyny problem, jaki mam z tym jego Kickstarterem, a właściwie z całą jego <laughs> twórczością, to, <laughs> to zabrzmi teraz okropnie, więc nie przestawajcie oglądać, tylko dosłuchajcie do końca, o co mi chodzi. Problemem jest fakt, że Sanderson jest mormonem. Dlaczego to jest problem? Otóż Mormoni co najmniej dziesięć procent swojego rocznego dochodu przeznaczają na swój kościół. Jeśli Sanderson zarobiłby powiedzmy milion dolarów, to sto tysięcy trafia, trafia prosto do kościoła, co oznacza, że kupując książki Sandersona płacicie na jego kościół. Czy to źle? Nie wiem, no jeśli wam to nie przeszkadza, to kupujcie i wspierajcie każdą religię, którą chcecie. Zresztą każdy pisarz może przekazać nawet cały swój dochód na dowolny cel. To w końcu jego dochód. Jednak tutaj brakuje mi jasnej informacji. Wspierając ten Kickstarter, wspierasz bezpośrednio Kościół Jezusa Chrystusa Świętych w Dniach Ostatnich. Nie podoba mi się więc to, że w Polsce kwestia dziesięciny, którą płacą twórcy należący do tego wyznania, nie jest wiedzą rozpowszechnioną. A uważam, że jeśli już wspieramy finansowo jakąś religię czy ideologię, to warto zdawać sobie sprawę z tego, co robimy i dowiedzieć się o niej, czy też o nim, w sensie wyznaniu albo ideologii, czegoś więcej. Żeby nie było, Sanderson wprost mówi, że jest wierzącym mormonem, był, że był na misji i że żyje według nauczania swojej religii. W Stanach mormonów jest więcej niż w Polsce, zdaje się, że ze dwa procent, więc to, że płacą dziesięcinę, jest prawdopodobnie o wiele bardziej znanym <laughs> faktem w Stanach. Więc absolutnie nie oskarżam go o to, że cokolwiek ukrywa, ale wolałabym większą przejrzystość w tej kwestii, bo jednak przejrzystość to jest coś, co się bardzo z Kickstarterem kojarzy. Czy wy słyszeliście o tej zbiórce? No przypuszczam, że słyszeliście, bo już w ogóle na forach i wszędzie to niejednokrotnie widziałam o tym posty. Powiedzcie, czy kupiliście, czy wpłaciliście na tą zbiórkę, czy żal wam jednak pieniążków, bo trochę tam trzeba faktycznie zapłacić, plus jednak dostawa do Polski jest, zdaje się, płatna osobno. Czy może raczej czekacie, aż to się tam trochę rozwinie i może będzie się to dało kiedyś kupić po prostu w polskiej księgarni te książki? Czy w ogóle interesują was takie pudełka z gadżetami? Ja nigdy nie byłam fanem pudełek z gadżetami. No, czasem lubię oglądać na YouTube, jak ludzie je rozpakowują, ale nie wiem, ja nie lubię w ogóle zbierać rzeczy, dlatego chyba mnie to nie kręci. Ale przede wszystkim powiedzcie mi, co wy byście zrobili, gdybyście zebrali dwadzieścia osiem milionów dolarów i mogli je wydać na cokolwiek chcecie. To już wszystko na dziś. Cieszę się, że, że jakoś udało nam się dojść do końca. W sumie nie jest nawet aż tak źle z moim gardłem, jak się spodziewałam. Pamiętajcie, żeby dołączać do naszego Discorda i pisać tam, co wam się tylko podoba, o ile oczywiście jest zgodne z regulaminem. I do zobaczenia następnym razem.
I trzymajcie kciuki, żebym to złożyła dzisiaj w nocy. <laughs> Pa! W tym tygodniu szczególne podziękowania wędrują do Kuby, Rauko Fenela, Aragonte, Daniela Michalskiego. Dziękuję wam. Jesteście fantastyczni. Na razie to nie jest chyba najdroższa rzecz, którą posiadam w tym studiu. Sanderson jest białym heteroksu- heteroseksualnym, z białym heteroseksualnym mężczyzną. No, białym heterosek...